Podkrakowskie Staniątki, iście zimowe, mroźne warunki, minus kilka stopni, śnieg dookoła. My witamy niemalże w samo południe na meczu towarzyskim Puszczy Niepołomice pierwszej drużyny z Wieczystą Kraków. Puszcza, czyli nominalni gospodarze dzisiaj. W bramce Wróblewski, dalej Jopek, Wojcinowicz, Jakuba, Koj, Pieczek, Serafin, Tiago Emil, Tiakane, Tomalski. Duża sprawa dla Puszczy Niepołomice, będziemy w tym meczu jeszcze wspominać. Pieczek, dośrodkowanie, minął się z piłką jeden i drugi zawodnik Puszczy. Zamykają na razie w polu karnym Wieczystą podopieczni Tułacza. Dośrodkowanie, krótki słupek, próba strzału z przewrotki, kończy się to wszystko rzutem.
Wychodził z tej, z tych opresji z powodzeniem.
On w trzeciej, ale także w drugiej. Dawid Linca sobie dobrze radził w barwach Hutnika Kraków, wybrał grę dla Wieczystej z kolejnym kontratakiem Puszcza. Tiakane, Tiakane, lewa noga, prostopadłe zagranie sam na sam z Plewką, ale jest podniesiona w górę chorągiewka. Serafin był na pozycji spalonej, on tej sytuacji i tak nie wykorzystał. Zobaczmy jeszcze raz. Tiakane decydował się w pewnym momencie na strzał, ale oddaje piłkę w kierunku Serafina. Ten wybiera krótki róg obok interweniującego Plewki, ale strzał. Maksymilian Hebel, ci wszyscy zawodnicy Wieczystej w polu karnym to raczej będą czekać na dobitkę, bo były zawodnik z Resovii podawać nie będzie. Hebel, mocny strzał na rozgrzewkę dla Wróblewskiego. Bardzo łatwo łapie piłkę zawodnik Puszczy Niepołomice. Ale lekko ponad godzinę i można być z Podkarpacia w Niepołomicach. Tak też wygląda praca trenera Tułacza. Teraz jego zespół w polu karnym, to będzie rzut karny. Tak jest, tak jest. Sędzia wskazuje na wapno. No popchnął, było to widać w pierwszym ujęciu, że jeden z zawodników Wieczystej Kraków popchnął zawodnika Puszczy. Zobaczmy.
Klimczak
I tak Klimczak tutaj wpada w ofensywnego piłkę. No i zobaczmy, bo to jest Lucjan Klisiewicz przy piłce, kontra Plewka. Klisiewicz bardzo pewnie, bez szans Plewka w tej sytuacji. No i strzelec pięciu goli w pierwszej lidze dla Puszczy Niepołomice. Lucjan Klisiewicz otwiera wynik tego spotkania w dwudziestej drugiej minucie.
poczekał. Plewka. Chyba był
Teraz krótko zagrana piłka z Mulę i z Danielakiem, ale nie ma z tego zdobywania terenu. Koncewicz Żyłka ryzykownie, ale utrzymuje się przy piłce. No i teraz to się wydarzyło. Futbolówkę stracił Tiakane, rozegrał to od razu, pojawia się na lewej stronie Tomalski, Klisiewicz do Tomalskiego. To, świetnie Tomalski, lewa noga, Tomalski broni Plewka.
za długo, za długo. To był moment, żeby uderzyć od razu po przyjęciu.
Ale powiem tak, kontratak wzorowy wprowadzili w pole zawodników Wieczystej. Tu świetnie jeszcze Tomalski zabawił się z Ojo. E, porażka z G K S-em tych dwa do trzech.
Pozostałe trzy mecze wygrane i to nie jest byle kim, bo zespoły z tej ligi teraz Klisiewicz wpada w pole karne Wieczystej, oddaje strzały, nawet strzela gola, ale sędzia wcześniej przerywa tę akcję.
Ciekaw jestem bardzo, czy rzeczywiście tu mógł być offside.
Serafin zagrywa do Klisiewicza, jest spóźniony Patryk Kołodziej, sprytnym strzałem rezerwowych, którzy pod kocami na ławce czekają na swoją szansę.
Widzimy
Prostopadłe zagranie do Hebla, Hebel, prawa noga, Hebel faulowany, czy to było w polu karnym?
Wydaje mi się, że na linii.
I sędzia też pokazuje rzut wolny, a nie jedenastkę. Dokładnie tak, na linii pola karnego. To, to ostatnie zagranie piłki. Z rzutu wolnego też fantastyczną bramkę strzelił.
Z...
Teraz Francuz ze stojącej. Moulin. trzydzieści sekund do końca regulaminowego czasu gry pierwszej połowy. Sędzia chyba nie będzie wiele doliczał, o ile w ogóle. Maksymilian Hebel. Jeszcze ostatnia prawdopodobnie akcja w tej części dla Wieczystej. Zdołał dośrodkować Hebel. Piłka do Moulin! Jeszcze raz uderza Francuz w przeciągu kilku dziesięciu sekund, natomiast równie niecelnie co z piłki stojącej przy rzucie wolnym. Prawa noga. Nie musiał interweniować Wróblewski. Jakuba ze słusznym wzrostem musi być Kowalski na posterunku. Dośrodkowanie, skacze. Jeden z zawodników Wieczystej to był Faworow, wybił piłkę. Kowalski, problemy z wyłapaniem, błąd Kowalskiego, jeszcze strzał, nie przerwał tego sędzia, według niego w żadnym momencie Kowalski nie był faulowany. Teraz mają trochę pretensje zawodnicy Wieczystej. No i tutaj faulu nie ma rzeczywiście, tutaj jest błąd Kowalskiego. Potem nie zrozumiał się z Bujaki, bierze Pięczek i Serafin.
Do piłki.
To ta dwójka przy stałych fragmentach gry cały czas pokazuje się w tym meczu.
Wygląda na bezpośredni strzał na bramkę.
Jest strzał, jest bramka, ależ umieścił to w siatce Pięczek.
Ładnie!
Fantastyczne uderzenie, bez żadnych szans był tutaj Kowalski. Ale zaskoczyło nas to uderzenie Pięczka. Palce lizać, ozdoba tego meczu towarzyskiego. towarzyskiego. Zobaczmy jeszcze raz na stadiony świata, naprawdę.
dwa do zera. Puszcza prowadzi z Wieczystą w Staniątkach.
Na to, jak będzie rozegrany ten stały fragment gry dla podopiecznych Tułacza. Krótki słupek. Wybijają zawodnicy Wieczystej. Tomalski jak magnes przyciąga piłki w środku pola. Świetnie wywalczył teraz też w defensywie futbolówkę. Tomalski ma ochotę przybyć przy piłce, ale jej nie dostaje teraz jeszcze. Ląduje futbolówka na siatce, ale wcześniej będzie odgwizdany kolejny karny w tym spotkaniu.
Karny.
Jedenastka dla Puszczy Niepołomice. Zobaczmy to jeszcze raz.
Zobaczmy, który moment.
Raz w tym spotkaniu podchodzi drugi najlepszy strzelec Puszczy Niepołomice po rundzie jesiennej.
No chyba
Klisiewicz! trzy do zera.
Jak powiedzieliśmy, że Pięczek będzie wykonywał wolne w lidze, tak Klisiewicz będzie strzelał rzuty karne. Widać, przychodzi mu to z łatwością. Oczywiście dojdzie presja w ważniejszych spotkaniach, ale na razie spełnia swoje zadanie. Lucjan Klisiewicz kontra Kowalski, trzy do zera dla Puszczy. I równo z dziewięćdziesiątą minutą kończy to spotkanie towarzyskie. Sędzia główny tego spotkania, Puszcza pokonuje Wieczystą Kraków trzy do zera po dwóch bramkach Klisiewicza z rzutów karnych i Pięczka fantastyczny gol z rzutu wolnego. My za ten udział w meczu wszystkim oglądającym bardzo dziękujemy.